Dzień dobry, Sebastian Czapliński, to jest program Szczera Rozmowa. Dziś moim i Państwa gościem jest redaktor naczelny tygodnika Do Rzeczy, pan Paweł Lisicki. Witam, panie Pawle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Pawle, panie redaktorze, nie da się ukryć, że żyjemy w trudnych czasach. No i teraz pytanie, czy one są bardziej trudniejsze dla Polaków, w tym oczywiście katolików, czy bardziej z punktu widzenia właśnie religijnego, czyli takiego życia w kościele katolickim? No bo tych decyzji na najwyższych szczeblach, czy to państwowych, czy hierarchów kościelnych, takich niezrozumiałych do końca, było sporo w ostatnim czasie.
Znaczy, no, można z jednej strony powiedzieć, że oczywiście każda epoka jest trudna <laughs> i nie jest tak, że kiedyś ludzie mówili, o, żyje nam się łatwo i wszystko jest wspaniale i nie ma problemów. No to z tego punktu widzenia oczywiście trzeba bardzo ostrożnie opisywać swój czas, bo człowiek ulega zawsze takiemu złudzeniu, że wydaje mu się, że moment, w którym żyje, jest szczególnie doniosły, wyróżniony, nieporównywalny i tak dalej. No, naturalna rzecz, każdy z nas jest skupiony na sobie i te sprawy, które nas najbardziej dotyczą, czy nas dotyczą, wydają nam się wtedy najważniejsze. Dlatego ważną rzeczą jest, żeby w takich rozmowach odwoływać się do pewnych miar uniwersalnych, jeśli tak można powiedzieć, do pewnych reguł, które możemy poddać jakiejś weryfikacji, żeby się na chwilę przynajmniej wyzwolić z tego naszego ograniczonego, subiektywnego punktu widzenia. No jeśli taką miarą będzie na przykład, chyba możemy się nią posłużyć, stosunek na przykład do uniwersalnych, niezmiernych miar moralności, czy zasad moralności, czy zasad prawa moralnego, no to łatwo zauważyć, że współczesne państwa, nie tylko Polska, ale mówię tutaj o całym Zachodzie, w istotnym stopniu, czy w radykalnym stopniu zerwały z pewnymi nienaruszalnymi zasadami, które wcześniej, niezależnie od tego, jaka to była epoka, co do zasady przynajmniej, były uznawane powszechnie i respektowane. No, trzy, cztery elementy, które wydaje mi się są oczywiste. Po pierwsze, powszechna praktyka dopuszczenia aborcji, traktowanie jej jako w zasadzie formę prawa człowieka. W Polsce jeszcze może nie na taką skalę, ale we Francji na przykład trwa akurat dokładnie teraz dyskusja na temat wpisaniem do konstytucji francuskiej tak zwanego prawa do aborcji, gdzie mówi się, że każda kobieta ma prawo dokonywać aborcji. Tym samym uznaje się, że zabicie niewinnego dziecka nie jest zabiciem niewinnego dziecka, tylko usunięciem jakiejś tam narośli albo nie wiadomo czego, prawda? Drugi element bardzo ważny, czyli stosunek do naturalnej śmierci, czyli eutanazja. Rzecz, która w żadnej wcześniejszej epoce nie była traktowana jako coś moralnie właściwego i słusznego przez państwo. Zdarzały się takie przypadki, zdarzali się samobójcy, jeśli tak można powiedzieć, którzy z powodów, nie wiem, politycznych albo ideowych, innych, no, składali z siebie ofiary, ale nigdy nie była to praktyka państwowa i praktyka społeczna i nie cieszyła się ona społeczną akceptacją, czyli sytuacją mówiącą o tym, że człowiek w pewnym etapie życia domaga się od państwa, żeby ono go zabiło, bo do tego tak naprawdę się to sprowadza. No i rzecz może najbardziej szokująca z punktu widzenia, jeśli mówimy o tych stałych miarach czy twardych miarach, jeśli porównujemy siebie, nasze społeczeństwo i nasz czas historyczny z przeszłością, to stosunek człowieka do ludzkiej płci, do tego, czym jest relacja między mężczyzną a kobietą, czyli to wszystko, co możemy nazwać w takim jednym pakiecie mianem ideologii genderyzmu, czyli przekonanie, czy ona ma oczywiście różne odmiany. Historycznie pierwszą rzeczą była akceptacja homoseksualizmu jako praktyki społecznej, którą uznajemy za naturalną, moralną i właściwą, a na następnym etapie uznanie, że płeć ludzka jako taka jest konstruktem kulturowym, społecznym. W związku z tym podział na to, na mężczyzn i na kobiety jest podziałem społecznym, kulturowym, sztucznym i można dokonywać jego zmiany. No to są wszystko rzeczy, które z pewnością wyróżniają nasz czas, naszą epokę i sprawiają, że ci, którzy się angażują we wsparcie dla tych ideologii, no, <laughs> występują w roli zupełnie nowej, tak? Zupełnie niesłychanej. No więc w tym sensie bym powiedział, że nasza epoka jest szczególnie trudna, bo zderzamy się z tak daleko idącym zerwaniem, z ciągłością tradycji ludzkości, z jaką nigdy wcześniej nie mieliśmy do czynienia, a wspomniane przez Pana dwa podmioty, państwo i Kościół, no, w coraz większym stopniu państwo w ogóle staje się takim, można powiedzieć, kołem zamachowym tych zmian. Widzimy to wyraźnie na Zachodzie, gdzie opanowując najpierw instytucje państwa, przeprowadza się dalej rewolucję, a Kościół z obrońcy tych praw i z takiego strażnika tego, co nienaruszone, coraz bardziej staje się również ich promotorem, albo milczącym, albo wręcz aktywnym. W Polsce wciąż jest to raczej na takiej zasadzie, no, pozostaje wciąż obrońcą, natomiast coraz słabszym i to wyraźnie widać.
No właśnie, bo z jednej strony pojawiają się głosy w przestrzeni publicznej o rozdziale Kościoła od państwa, a z drugiej strony nie wiem, czy pan podzieli moje zdanie, coraz częściej widzimy, że ten Kościół ingeruje nie tyle z państwem, co ogólnie ze światem, że bardzo często te poglądy Kościoła i świata są zbieżne, idące w jednym kierunku, nie do końca chyba takim, na jakim rzeczywiście na przykład zależałoby chociażby katolikom.
No, łatwo zauważyć, że <clears throat> jeśli popatrzymy na to, co wyróżnia tą współczesną ideologię, tak zwaną globalną, to w wielu punktach obecny papież, papież Franciszek, jest jednym z jej głównych promotorów. No, klimatyzm na przykład, tak? Czyli przekonanie, że po pierwsze obecna atmosfera czy Ziemia znajduje się w jakimś dramatycznej sytuacji nadciągającej katastrofy.
że mamy do czynienia z czymś, pierwotnie mówiono, czy jeszcze kilka lat temu mówiono o tym, że mamy do czynienia z ociepleniem klimatycznym, no teraz mówi się ze zmianami <laughs> klimatycznymi, ponieważ nie zawsze udaje się udowodnić tezę, że mamy do czynienia z powszechnym ociepleniem, ale ze zmianami, no udowodnienie tego, że mamy do czynienia ze zmianami klimatycznymi jest o tyle łatwiejsze, że klimat jest po prostu zmianą sam w sobie, no i zawsze <clears throat> tak długo jak były powodzie, okresy suszy, albo okresy, prawda, zwiększonych opadów, raz było cieplej, zimniej. No krótko mówiąc, bardzo łatwo udowodnić taką tezę, że się klimat zmienia, ponieważ wszystko jest w nim zmienne. No ale wracając do papieża Franciszka, łatwo zauważyć, że on to bardzo mocno wspiera. Jest tak samo promotorem, to wyraźnie wyszło w czasie jego ostatniego listu skierowanego do uczestników Światowego Forum w Davos. Jest wielkim promotorem tego czegoś, co moglibyśmy nazwać ideą globalizmu, czyli ideą jednego rządu światowego. To jest z kolei przekonanie mówiące o tym, że właśnie te wyzwania, przed którymi obecnie staje ludzkość, są wyzwaniami na tyle, nazwijmy to, nadzwyczajnymi i wielkimi, że nie da się ich rozwiązać, że nie da się ich rozwiązać w ten sposób, że każde państwo osobno, czy każdy naród osobno będzie się z nimi mierzył, tylko potrzebne jest znacznie zaangażowanie jakby wszystkich razem. Jak to osiągnąć? No, tworząc, prawda, instytucje międzynarodowe wyposażone we władzę nad większą niż mają je suwerenne narodowe państwa. No i w związku z tym ideą tego ostateczną, czy celem takim ostatecznym byłoby powołanie jakiejś instytucji, gdzie ONZ uzyskałby, czy stałby się nie tylko forum, gdzie spotykają się przedstawiciele różnych państw, ale gdzie stałoby się instytucją wykonawczą, prawda, rządem decydującym o najważniejszych sprawach z pominięciem poszczególnych ludzi. No, do tego jeszcze jest oczywiście daleko, ale łatwo zauważyć, że jeśli chodzi przynajmniej o Zachód, to ten proces postępuje bardzo szybko. Takim przykładem wręcz naocznym, jak łatwo można zarządzać w skali światowej pewnymi działaniami, był okres tak zwanej pandemii, prawda, gdzie decyzje podejmowane, czy decyzje, które ogłaszał szef WHO, czyli Światowej Organizacji Zdrowia, praktycznie niezmienione trafiały do wykonania do poszczególnych państw. I jeśli popatrzymy na to w ten sposób, no to podobieństwo zachowań, podobieństwo działań było właściwie tożsame, niezależnie właśnie od klimatu, od miejsca położenia geograficznego, od tradycji, od wszystkich innych rzeczy. Papież Franciszek, znowu łatwo zauważyć, że był jednym z głównych promotorów tych wszystkich działań pandemicznych czy antypandemicznych, jak kto chce.
No i niestety mam wrażenie, że też w ostatnim okresie szczególnie można dostrzec, że nawet te dziedziny, w których wydawało się, że Kościół nie może ulec tej zmianie, jak właśnie nacisk ideologii genderowej, no również możemy dostrzec tutaj wyraźne zmiany. Toczy się dyskusja na temat tak zwanego błogosławienia par homoseksualnych. No, ta dyskusja wzięła się stąd, że początkowo wielu biskupów czy hierarchów zaczęło ulegać ideologii genderowej czy ruchowi LGBT. Na dokument wydany ostatnio przez papieża, podpisany przez papieża, Fiducia Supplicans, no wyraźnie też idzie w tym kierunku i tak może być interpretowany. No więc widać, jak krok po kroku Kościół na naszych oczach przechodzi, jeśli tak można powiedzieć, z obozu obrońców ładu i porządku tradycyjnego do obozu rewolucji, do obozu wielkiej przemiany.
Przechodząc już na takie nasze lokalne, to polityczne, polskie podwórko, chciałem pana zapytać, to zamieszanie, które w zasadzie na każdej płaszczyźnie od kilku tygodni, wręcz miesięcy ma miejsce, pan uważa, że to jest celowe zamieszanie, czy jednak mimo wszystko wizja opozycji, która teoretycznie ma większość oczywiście w Sejmie, w pewnym etapie tych zmian, które chciała wprowadzić, po prostu się pogubiła i teraz działa to mniej więcej jak kula śniegowa, która nabrała rozpędu i nie wiadomo w zasadzie, w którym momencie to wszystko się zatrzyma.
Znaczy ja uważam, że kluczowym elementem, żeby zrozumieć to, co się dzieje, jest to, że obecnie rządząca dawno opozycja cieszy się całkowitym poparciem Zachodu, zarówno Unii Europejskiej, jak i Stanów Zjednoczonych. Mamy wypowiedzi licznych przedstawicieli Unii Europejskiej, zarówno Unii, jak i najważniejszych państw, czyli Niemiec, Francji, którzy jednoznacznie wspierają wszystkie poczynania Donalda Tuska i jego rządu. I mamy dokładnie takie same zdanie wypowiadane czy to przez ambasadora Stanów Zjednoczonych w Warszawie, pana Marka Brzezińskiego, czy samego prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena. Czyli mając tak daleko idące poparcie na praktycznie całego świata Zachodu, Donald Tusk może prowadzić to, o czym tutaj mówimy, czyli przeprowadzać zmiany, nawet z jawnym i oczywistym pogwałceniem przepisów prawa polskiego, ponieważ no, żeby jest, że tak powiem, prawda siły, <laughs> jeśli tak można powiedzieć, prawda przepisów. No, zgodnie z przepisami wiele tych działań, z którymi mamy do czynienia, na przykład odwołanie prokuratora krajowego, mianowanie w jego miejsce PO, czyli pełniącego obowiązki prokuratora krajowego, decyzje o zmianie w prokuraturach regionalnych, odwołanie tak zwanych, czy próba odwołania sędziów. To, co się przygotuje w najbliższym czasie, czyli zapewne próba odwołania 5 sędziów Trybunału Konstytucyjnego i tak dalej, i tak dalej. No, sposób przejęcia mediów publicznych, mógłbym wymieniać wiele innych przykładów, no, odbywa się z całkowitym pogwałceniem prawa. No, skazanie tak naprawdę i przetrzymywanie w więzieniu panów Wąsika i Kamińskiego, no jest dokładnie tym samym. No to było, wszystko zaczęło się tak naprawdę od deklaracji odrzucenia prawa łaski, które przysługiwało prezydentowi, a następnie uchylenie im czy zabranie im mandatów, wygaszenie im mandatów dokonane przez marszałka Sejmu, pana Hołownię, no, odbyło się w ten sposób, że pan Hołownia sam zinterpretował <laughs> to, że oni nie mają prawa się odwoływać albo nie mają prawa się odwoływać do tej izby, do której on uważa, że ona jest nieistotna, i im te mandaty wygasił, chociaż w prawie polskim, powołując się na decyzje organów europejskich, ale zapominając o tym, co wie każdy, kto ma cokolwiek wspólnego z prawem, że prawo europejskie w Polsce nie działa bezpośrednio. Czyli jeśli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej czy Europejski Trybunał Praw Człowieka wydaje jakieś orzeczenie, to żeby ono obowiązywało w Polsce, musi zostać wprowadzone przez polski system, czyli musi zostać przyjęta ustawa, która te, nazwijmy to, postulaty wprowadzi w życie. Inaczej to jest niemożliwe, tak? No ale jak mówię, nie chcę wchodzić dokładnie w tę debatę prawniczą, pokazuję, że mamy do czynienia z całkowitym naruszeniem ładu prawnego i reguł działań tak zwanego praworządnego państwa, gdzie człowiek może oczekiwać, że jego prawa nie będą naruszone, a mimo tego władza to robi. Czy robi to po to, żeby wywołać sam chaos? No nie sądzę, robi to po to, żeby skumulować władzę w swoich rękach. Będziemy mieli, i tych zapowiedzi jest całkiem sporo, trochę to się odnosi do początku naszej rozmowy. Wydaje mi się, że jednym z takich pomysłów na dalsze długie rządzenie będzie wywołanie przez Donalda Tuska i jego najbliższych czegoś w rodzaju takiej wojny religijnej czy światopoglądowej w Polsce. Żeby tę wojnę przeprowadzić, no co jest potrzebne do wojny? Wojsko jest potrzebne do wojny, potrzebna jest siła. Czyli trzeba będzie używać wtedy prokuratury na przykład, czy trzeba będzie używać innych elementów, żeby rozbić to tradycyjne polskie społeczeństwo, czy to, co jeszcze w polskim społeczeństwie tradycyjnego pozostało. Na przykład przez wprowadzenie nowych ustaw o tak zwanej mowie nienawiści. Wtedy się może okazać, że na przykład nasza rozmowa tutaj <laughs> będzie potraktowana jako przykład wspierania dla mowy nienawiści i w związku z tym będzie potrzebny prokurator, który będzie z oskarżenia publicznego takich, prawda, delikwentów prześladował. I oczywiście to jest przykład, ale takich przykładów możemy sobie wymyślić nieskończenie wiele. No to jest niestety ten rys totalitarny, który jest charakterystyczny dla wielu demokracji zachodnich i który w Polsce próbuje się wprowadzić. Więc mi się wydaje, że na razie mamy do czynienia z chaosem, ale tylko dlatego, że no, mamy do czynienia również z oporem przed tymi zmianami. Ale jeśli ten opór zostanie złamany, a ja jestem tutaj raczej pesymistą, zakładam, że to jednak się uda właśnie ze względu na to wsparcie Zachodu, bo gdyby nie to, może by sytuacja wyglądałaby inaczej.
Ale mając całkowite wsparcie naszych sojuszników, tak ze Stanów Zjednoczonych, jak i Unii Europejskiej, Donald Tusk może przełamać opór i następnie użyć narzędzi państwa do tego, co mogliśmy i możemy obserwować w wielu państwach Europy Zachodniej, do zniszczenia tych resztek tradycyjnego polskiego społeczeństwa. No to oczywiście też się będzie wiązało z wprowadzeniem nowego programu wychowania. Tak? I to nie tylko na tym będzie polegało, że zniknie obowiązek odrabiania lekcji, <laughs> znaczy obowiązek odrabiania zadanych lekcji w domu, ale przede wszystkim będzie to wyglądało w ten sposób, że tradycyjne rozumienie patriotyzmu polskiego na przykład będzie poddane daleko idącej mutacji, że w szkołach powszechnie pojawią się tak zwani, prawda, seksedukatorzy albo ideolodzy właśnie społeczeństwa wyzwolonego i genderowego i tak dalej, i tak dalej. No, wystarczy, każdy, kto chce wiedzieć, co się w Polsce będzie działo w najbliższym czasie, powinien zapoznać się z tym, jak funkcjonują tego typu metody czy modele działania w Niemczech, czy we Francji, czy w Hiszpanii. Tam to zostało przećwiczone i zostaje teraz zaaplikowane w Polsce, a Donald Tusk jest wykonawcą tego projektu.
Biorąc pod uwagę to też po części, co pan powiedział, że jest pan pesymistą odnośnie tego, że uda się zatrzymać te zmiany, które nadchodzą, to teoretycznie mógłbym nawiązać też do sprawy Ruchu Obrony Polaków, który w zasadzie powołali pan Gadowski, pan Sumliński i pan Piech. Biorąc pod uwagę, kto za tym ruchem stoi, czyli też pana koledzy po fachu, pan też właśnie w tej kwestii mimo wszystko jest pesymistą, że okej, fajnie, że coś takiego się dzieje, ale z drugiej strony no, szanse na powodzenie nie są zbyt duże?
To znaczy, wie pan, ja wspieram każdą inicjatywę, która może powstrzymać to, co opisałem, że się wydarzy. I w tym sensie w żadnym wypadku nie zamierzam <laughs> twierdzić, że to jest niemożliwe. Tylko no, występuję w dwóch rolach. Raz kogoś, kto uważa, że dzieje się źle i trzeba się temu przeciwstawiać i robię to na tyle, na ile potrafię. A dwa, analityka, który opisuje pewne zjawiska i pewne siły nieco z zewnątrz. Dlaczego mówię o tym pesymizmie? Dlatego, bo uważam, że w tych kategoriach Polska przegrała swoją wielką szansę. To znaczy 8 lat temu, w 2015 roku, PiS miał ogromną szansę powstrzymania tych zmian, tak jak mówię, a nawet więcej. Bo żeby te zmiany następowały w takim globalnym wymiarze, jak o nim mówimy, no to trzeba, to trzeba zrobić. Trzeba dotrzeć do ich źródła i, że tak powiem, zaatakować przeciwnika tam, gdzie on jest najsilniejszy. A co jest, gdzie on jest najsilniejszy? No trzeba było dokonać, czy przemodelować sposób działania Unii Europejskiej w naszym przypadku, prawda? Na Stany Zjednoczone <laughs> mamy bardzo ograniczony wpływ, ale na Unię Europejską mamy jednak jakiś wpływ, a nie tylko my. Można było doprowadzić do skutecznego sojuszu, co najmniej z Węgrami, a może i z innymi państwami, a może na pewno z innymi siłami politycznymi, które razem, jakby to powiedzieć, stałyby czy broniłyby tej zasady suwerenności narodowej czy suwerenności kulturowej poszczególnych państw, tak? Tymczasem łatwo zauważyć, że co najmniej od lat 6, czyli od zmiany na stanowisku premiera po tym, jak odeszła Beata Szydło, a zastąpił ją Mateusz Morawiecki, polska polityka wobec Brukseli moim zdaniem była pasmem katastrof. No, to znaczy jakiegoś, zresztą sam prezes Jarosław Kaczyński o tym mówił, że to była jedna wielka komedia, ale on w niej uczestniczył. No, uczestniczył przez 6 lat, brał udział jako główny aktor tej komedii. Przypomnę, że dwa lata temu Prawo i Sprawiedliwość nawet podjęło specjalną uchwałę mówiącą o tym, że celem Polski, celem Prawa i Sprawiedliwości jest to, żeby zawsze trwać w Unii Europejskiej, zawsze być po stronie Brukseli. No to są, dlatego mówię o tej wielkiej przegranej szansie, ponieważ no, z doświadczenia wiemy, że jakby to powiedzieć, człowiek dostaje takie wielkie szanse, ich nie wykorzystuje, no potem to się mści. No i oczywiście być może z jakiegoś powodu my dostaniemy jeszcze drugą szansę i ruch taki lub inny przerodzi się w ruch masowy i na tyle potężny, że wpłynie na zmianę, ale no, jak mówię, jestem w tym sensie pełen obaw, że Polska taką szansę dostała i ją zmarnowała. Zmarnowała, ponieważ uważam, że 8 lat rządów, a szczególnie o 6 latach rządów PiS-u, pod tym kątem, to znaczy pod kątem takiej obrony kulturowej tożsamości, czy tej tożsamości narodowej, było latami w dużym stopniu straconymi, ponieważ na pewnym momencie uznano, to jest oczywiście pytanie kto, dlaczego i jak, ale uznano, że uda się porozumieć z tymi siłami globalistycznymi w Brukseli i jakoś tam przetrwać. To jest po prostu śmieszne, to było z góry skazane na niepowodzenie. Ale przez to, że tak uznano, no to tak naprawdę otwarto drogę do skutecznego działania tej drugiej stronie. No, PiS przegrał wybory tak naprawdę wskutek skutecznego działania Unii Europejskiej, sankcji. De facto brak KPO to jest forma sankcji nałożonych na Polskę i przegrał te wybory w tym sensie na własną rękę, że nie był w stanie zmobilizować tego oporu społecznego i powiedzieć im, patrzcie, to są nasi przeciwnicy. Jeśli chcemy zachować naszą odrębność kulturową, musimy pójść na zwarcie z nimi, tak? No, łatwo zauważyć, że ten przekaz <laughs> praktycznie nie występował, był w ogóle nieobecny. Stąd bierze się ten element pesymistyczny.
Z tych ostatnich pomysłów, które pojawiają się w głowach polskich polityków, pana bardziej bawi sytuacja związana z brakiem zadań dla uczniów właśnie w szkołach podstawowych w klasach 1-3, też 1-8, czy też pomysł ministra Tomasza Siemoniaka o tym, aby zlikwidować CBA?
No, zlikwidowanie <clears throat> CBA to jest trochę tak, zakładając, że CBA w nowym układzie miałoby działać pod, że tak powiem, zwierzchnictwem <laughs> Donalda Tuska, to czy ono jest zlikwidowane, czy no nie jest zlikwidowane, to szczerze mówiąc nie wiem, czy ma wielkie znaczenie. Prawda jest taka, że instytucje zależą od tego, jacy ludzie nimi kierują i co chcą osiągnąć, prawda? Bardzo dobra z pozoru instytucja może działać w sposób wyjątkowo szkodliwy. Wszystko zależy od tego, kto jest na jej czele. No, zaczęliśmy naszą rozmowę, to jest oczywiście tylko analogia, żeby jasność, ale bo mówimy o instytucji powiedzmy nie naturalnej, tylko nadprzyrodzonej, czyli o Kościele. No, <laughs> łatwo zauważyć, że przy obecnym, że tak powiem, obsadzie czołowych urzędów w Kościele, to jest zupełnie inny Kościół niż jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, prawda? A mówimy o instytucji nadprzyrodzonej. A co dopiero w przypadku instytucji świeckiej. <laughs> Instytucja świecka, jeśli na czele CBA stanąłby, czy stanął już, prawda, człowiek czy nominat powołany przez nowe władze, to jakoś niespecjalnie widzę, że nie wierzę w to, żeby oni cokolwiek zwalczali <laughs> w sensie korupcji. Natomiast z tego punktu widzenia bardziej niebezpieczne jest coś, co może się wydawać niby takie śmieszne i zabawne, czyli ten koniec zadawania prac domowych dla dzieci w szkołach podstawowych, a de facto później, bo to jest projekt przecież większy również i w późniejszych klasach, tak? No bo to jest, moim zdaniem, to jest projekt, nazwijmy go najkrócej, wprowadzenia do szkół tej ideologii rób ta co chce ta. To znaczy, skoro każdy może sobie odrabiać albo nie odrabiać, no to nikt nie będzie odrabiał. No to jest powód oczywisty, bo i nauczycielom się nie będzie chciało. Szkoła, w sensie uczniowie będą krzywo patrzyli na tych, co się będą próbowali wybić, jako na takich straszliwych kujonów i lizusów, tak? No wiadomo, działa tak zwany system ostracyzmu <laughs> społecznego. Bardzo nie lubimy ludzi, którzy się wybijają albo którzy się chcą czegoś więcej niż pozostali. W efekcie ogólny poziom, <clears throat> to nawet nie chodzi o poziom, tylko dlaczego to jest tak ważne, bo jednak prace domowe, wiem, że niektórzy nauczyciele zadawali za dużo, zadawali głupio, że niekiedy były to prace kompletnie bez sensu i tak dalej. Ale tak jak wiemy, że zdarzają się skorumpowani policjanci i nie domagamy się, żeby zlikwidować policję, tak z faktu tego, że zdarzają się głupi nauczyciele i głupio dobrane prace domowe, nie możemy uznać, że cały system zadawania jest głupi i bezsensowny. Ponieważ to była jedna z takich możliwości, których można było wykorzystać, żeby uczniowie, jakby to powiedzieć, myśleli też samodzielnie, sami coś przygotowywali. A nawet, co też jest istotne, wiem, że wielu są sami takie doświadczenie, no często rodzice oczywiście <laughs> uczestniczą w tych pracach domowych. No dobrze, ale co jest w tym tak naprawdę złego? Bo to pozwala przecież rodzicom też śledzić na bieżąco, czego się dziecko uczy, prawda? Być wprowadzonym w to. To jest oczywiście strasznie mozolne i nikt tego nie lubi, taka jest prawda. No ale ostateczny efekt był taki, że dawało to jedną z niewielkich możliwości, żeby rodzice byli w bliższej, czy dokładniej wiedzieli, prawda, czym się ich dzieci zajmują. Więc ja uważam, że to jest znacznie bardziej niebezpieczne na dłuższą metę. Mówię o likwidacji czy o zmianach w szkolnictwie, w wychowaniu.
Mhm. W miniony weekend, tutaj też będę starał się zacytować, więc pan pozwoli, były prezydent Izraela Reuven Rivlin gościł w Polsce i brał udział w konferencji zorganizowanej przez Europejskie Stowarzyszenie Żydowskie z okazji przypadającego tydzień później Międzynarodowego Dnia Pamięci o Holokauście. No i on w jednym właśnie z wywiadów użył takiego sformułowania: Żydzi byli wyrzynani także przez Polaków. No i niech mi pan powie, jaka w ogóle powinna być obecnie reakcja polskich władz na te słowa, bo na razie nie słychać, aby podjęto w ogóle jakiekolwiek działania w tej sprawie, a wydaje mi się, że reakcja powinna być i to tak na zdrowy rozsądek chyba dosyć stanowcza.
No ja uważam, że pan Rivlin, znaczy polskie władze, gdybyśmy mówili o realnie działających polskich władzach, <clears throat> powinien zostać uznany za osobę persona non grata i powinien nigdy więcej nie mieć możliwości wstępu na polską ziemię, a jego wypowiedzi polskie władze powinny się zwrócić do, ponieważ pan Rivlin jest nie tylko emerytowanym, czy byłym prezydentem Izraela, ale jest również działaczem partii Likud, czyli partii rządzącej w Izraelu. Polskie władze powinny wystąpić do obecnego premiera Izraela i zażądać potępienia tych wypowiedzi, a w przypadku, jeśli tak by się nie stało, no podjąć stosowne działania. W każdy możliwy sposób Polska powinna się zdecydowanie tego typu działaniom przeciwstawiać. Jeśli na przykład Izrael by takich działań czy takich reakcji polskich władz nie zrozumiał, to istnieją inne środki. No, jak wiadomo, toczy się wojna w strefie państw takich jak Polska, jak rozumiem również, albo przynajmniej neutralności w stosunku do tego, co robi. Jeśli Izrael nie jest w stanie zachowywać się w sposób cywilizowany i właściwy w stosunku do takich państw jak Polska, to Polska powinna wyciągnąć z tego konsekwencje i przystąpić do tych państw, które w znacznie bardziej ostry sposób krytykują działania Izraela, niż to ma miejsce do tej pory. No, są działania, czy są możliwości takiego suwerennego działania, ale powiem tak, wiem dobrze, że tak nie będzie. No.
Ostatnie pytanie, panie redaktorze, z mojej strony. Tam po części odpowiedział pan oczywiście na nie we wcześniejszych swoich wypowiedziach, ale chciałbym podsumować tą naszą rozmowę. Uważa pan, że każdy kolejny miesiąc powoduje, że tracimy suwerenność jako obywatele, jako Polacy, że mimo wszystko za bardzo jednak dążymy do tej Unii Europejskiej, dążymy w ogóle do ogólnoświatowej polityki, no i za chwilę rzeczywiście możemy się obudzić w państwie, gdzie teoretycznie będziemy posiadali polskie obywatelstwo, ale nie do końca ono będzie odzwierciedlało, przepraszam, nasz stan ducha, w ogóle też nasz pewnie nawet i stan prawny.
No, znaczy, wydaje mi się, że jeśli popatrzymy na całość zmian, które nam Unia Europejska proponuje, to łatwo zauważyć, jak zaciska się swego rodzaju pętla. To znaczy, to są kwestie zarówno dotyczące ideologii, o tych żeśmy mówili, ale nie mówiliśmy przecież o kwestiach gospodarczych coraz bardziej widocznych. Na przykład od 2027 roku zostanie wprowadzony limit możliwości dokonywania transakcji gotówkowych. Ten limit ogólny dla wszystkich państw unijnych ma wynieść 10 tysięcy euro, czyli powiedzmy w tej chwili 40 kilka tysięcy złotych, ale poszczególne państwa będą zachęcane, żeby ten limit wynosił 3000 euro. 3000 euro to jest 12, to jest 13 tysięcy złotych. Co de facto będzie oznaczało pełną kontrolę nad obywatelem, no bo wszyscy, będą to wyłącznie transakcje, które będzie można śledzić i kontrolować, praktycznie wszystkie. Od roku 2000, już teraz, od kwietnia 2023 roku zostały wprowadzone tak zwane świadectwa energetyczne, które oznacza, i to będzie rozszerzane, bo to na razie dotyczy nowych domów, ale to będzie rozszerzane na kolejne, że tak powiem, segmenty. Okaże się, że jesteśmy poddani nieustannej kontroli, jeśli chodzi o to, w jakim domu mieszkamy. I krótko mówiąc, kategoria, że jest się właścicielem prywatnym, zostaje praktycznie zawieszona albo zakwestionowana. To samo dotyczy kwestii, to samo dotyczy kwestii tak zwanej walki z właśnie to, o czym już wspomniałem, tego klimatyzmu, czy tej zielonej energii. No, krok po kroku tracimy naszą suwerenność i jako państwo, i jako społeczeństwo, więc trzeba się temu za wszelką cenę przeciwstawić. Mam nadzieję, że po prostu wbrew mojemu pesymizmowi jednak Polacy się obudzą. Tak bywało często w przeszłości. No zobaczymy.
Tyle w takim razie w dzisiejszym programie. Dziękuję panie Pawle za wizytę. Moim i państwa gościem był Paweł Lisicki, redaktor naczelny tygodnika Do Rzeczy. Jeszcze raz panie Pawle bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.